Istnieją różne rodzaje płatności. Najbardziej znane z nich to bez wątpienia te finalizowane za pomocą karty lub gotówki. A czy słyszeliście już o możliwości płacenia tęczówką oka? Jak to działa? Czy to bezpieczne? Pierwsza na świecie firma, która zajmuje się metodą płatności tęczówką, znajduje się we Wrocławiu. W ten sposób płacić można już w akwaparku, kilku sklepach i restauracjach na terenie naszego miasta. Jest to metoda niezwykle przydatna w czasach pandemii, ze względu na jej bezdotykowość. Bez obaw, nie musicie martwić się o swój wzrok, ponieważ metoda ta polega jedynie na sfotografowaniu waszego oka. Po odpowiednim przekształceniu obrazu i wycięciu przez program fragmentów tęczówki, obraz porównywany jest w bazie danych z innymi zdjęciami. Chcąc korzystać z tej metody, należy uzupełnić jedynie wniosek rejestracyjny i przesłać odpowiednie zdjęcia. Płatność tęczówką umożliwia bardzo skuteczną ochronę przed dostępem osoby niepożądanej, gdyż tęczówka oka jest wyjątkowo unikatowa i niepowtarzalna. Zapewne zastanawiacie się, czy istnieje ryzyko, że przestępcy spróbują oszukać urządzenie i pokazać mu jedynie zdjęcie czyjegoś oka lub porwać daną osobę i zmusić ją do płatności. Otóż za pomocą rozwiązania zaproponowanego przez Państwowy Instytut Badawczy N A S K oraz Politechnikę Warszawską nie jest to możliwe, bo program analizuje dynamikę źrenicy oka. Zauważono, że źrenica pod wpływem światła kurczy się i zwiększa w charakterystyczny sposób, dzięki czemu wiadomo, gdy przed kamerą podstawione jest zwykłe zdjęcie lub osoba, która działa pod wpływem silnego stresu. Jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej, to chętnie odpowiem na Wasze pytania w komentarzach pod tym filmikiem. Zachęcam także do polubienia naszej strony na Facebooku. Do zobaczenia następnym razem.